Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony PsxManiac już w kolejnym odcinku z Tekkena pierwszego. W dzisiejszym odcinku będzie postać Kazuya, bo wczoraj był Jack, a w dzisiejszym będzie Kazuya. No, zacznijmy jako pierwsza postać. No. I ciśniemy. Mam nadzieję, że szybko pójdzie i tak jeszcze mówiłem wam na odcinku z Heihachim. Czemu... Czemu jak się gra Heihachim, ostatecznym bossem jest Devil Kazuya? Ponieważ, wam powiem, będzie ending. Jak będzie ending, wam opowiem mniej więcej, czemu tak było.
Final round. Fight. K O. You win. Final round. Fight.
Jak na razie bez żadnego zgonu, żadnego K O. Czyli że w sensie... No bo Kazuya to jest jedna z fajniejszych postaci, których się opłaca wybrać na sam start. Oho, będzie chyba pierwszy. No, kurde. No i wypaprałem.
Final round. Fight. You win. Final round. Fight.
Na razie mieliśmy tylko jeden continue.
You win.
Idzie, idzie z górki, idzie prosto, jest fajnie.
Final round. Fight.
Oj. Obronę spuściłem na chwilę, ale to nic. No. No, jaka małpa wredna, jak ja jej nienawidzę. Ledwo, ledwo. Dwa zgony.
Final round.
Ogólnie fajne muzyczki to lecą, jak słyszycie.
Final round.
No i właśnie Heihachi, czyli ojciec Kazuyi, bo mają to samo nazwisko. Oj. Jak mnie teraz dobije, to będzie źle. Nie, nie. No Jezu, nie zdążyłem wstać. Aby było ładnie.
Final round.
Na perfekta. Aj, no nie. Ale ładnie poszło, szybko. No i już wam opowiadam, czemu tak było. Ponieważ był taki film, to bardziej było proste anime, które trwało pięćdziesiąt minut. Gdzie na początku, na początku tego filmu było coś takiego, że była Jun, która płakała, po jakaś tam łasica zabiła królika, żeby mieć z siebie pożywienie, a wtedy młody Kazuya podszedł do niej i powiedział: nie martw się, zabiję dla ciebie tą łasicę. Wtedy przyszedł Heihachi i powiedział mu: jeżeli jesteś moim synem, to wejdziesz z dołu klifu na górę. I go wrzucił wtedy do klifu. Ale oczywiście myślał, że go zabije, a wtedy Kazuya się wydostał z tego klifu. I później jego, jedyne co go utrzymało, utrzymało przy życiu, to, że zemsta do zabicia yy, Heihachiego. I przy okazji, kiedy on spadł z tego klifu i weszedł, na klacie mam taką jakby taką bliznę na pół klaty, że można powiedzieć. I przez to właśnie bliznę on stał tym się diabłem, czy tym devilem. I dlatego właśnie Devil jest ostatecznym bossem Heihachiego.
Bo Heihachi z zemstą o to, że on jednak przeżył, chce jednak go zabić, tak już fest, fest, żeby był zabity, dlatego Heiha-, Devil to jest yy, ostatni boss u Heihachiego. No bo to w sensie, że gra się, najpierw się gra Kazuyo, później Heihachim. Bo właśnie jak mówiłem, żeby odblokować Heihachiego, trzeba Kazuyo przejść Tekkena nie umierając, chyba w dwie i pół minuty. I właśnie Kazuya pobija, pobij, pobije no właśnie Heihachiego. A Heihachi zemstą chce zabić Kazuya, że Kazuya jest wtedy diabłem, to tym bardziej zemsta idzie. Więc trzecie miejsce trzy minuty dziewięć, a mój ogólny rekord to była właśnie minuta trzydzieści dwa. Ten pierwszy, jak widzicie, kiedy odblokowywałem Heihachiego, w minutę trzydzieści dwa bez zgonów, udało mi się to zrobić. I Heihachiego właśnie mam po piątym odcinku, był właśnie Heihachi na dziesiątym miejscu, bo było wtedy trudniej. A może na czternastym? Już nie, na czternastym, bo jest podpis YouTube. Więc dobra, to by było w sumie na tyle, odcin-, na tyle tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, jakie macie uwagi, co było źle i czy wam się podoba. Więc trzymajcie się, do następnego.